Stoi jak przeklęte wszystko.
Co?
Stoi jak przeklęte, nie?
Tak? No. Damian, chodź na drinka, wypijemy drinka.
A, zobacz, idzie Tadziu, Tadziu z kamerą.
No. E, przyszedłem tu, przyszedłem tu na tą cygańską dolinę, kurczę.
No my jak cyganie, no.
E, po, ja.
To Kosty Zapała.
Ty, ale- E, mało co widać, wiesz?
To jest ta dolina.
No, nie będzie widać, bo jest za ciemno.
Dolina.
Nie, jak tata tą latarą zaświeci, to jeszcze się będziecie dziwić, jakie te będzie widać zmarszczki.
Mm.
Na YouTube będzie. Patrzcie, jakie
No, jakie kurde.
O, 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 tam to tata odejdzie.
Co? Czekaj tu, sprawdzę, co wy tu, kurde, macie.
Żarcie zostawili, wódkę wzięli.
<laughs> Tak. Ale tu to ty same gacie widać, co wy żeście kąpały się?
Tak,
Jest dla mnie.
Ja mówię do Niny, że jaki klimacik, nie te lampki, a Nina, no, szczególnie te gacie wiszące, nie? Dodają uroku.
Twoje zdrowie za te ryby, co mają brać.
No nic nie bierze, dlatego przyszedłem, mówię, tu, kurde, za dużo, za dużo hałasujecie, czy co?
Dziadek, my cię weźmiemy, chodź.
Przygarniemy kropka.
Zjesz coś?
Ania?
Nie, dopiero żeśmy już pojadali.
A wypijesz coś?
Drinka zaraz sobie zrobimy.
To już wypiliście te dwa?
Ania, latarkę.
No co ty, kurczę, na rozgrzewkę to były.
Ania, w bagażniku światła nie ma.
Tam w torbie. No w torbie.
W torbie na podłodze. Tutaj babcia w torbie. Gdzie? Tylko tych pustych flaszek jest
W tej jasnej torbie, no.
Przepraszam za świecę, ale tam
Ognicho to macie takie słabiutkie.
nie mam światła w bagażniku.
Tak spokojnie sobie, wie tam. Dawkujemy.
<laughs>
A gdzie są kije? A gdzie są kije?
O drzewo oparte.
Nie, to nie w kijach, to trzeba w ręce i tak.
Babcia wrzucasz, później wyjmujesz.
Jak kartofelki.
Będziemy twista tańczyć?
Myślałem, że to Nikola wyszła.
To taniec trupa, osobno tańczy trup.
Gdzie? No faktycznie, Nikola, jeszcze nie śpisz?
Nie śpią jeszcze dzieciaki?
Nie, no Wika już śpi. Nikola jeszcze nie. Nikola, pomachaj dziadkowi.
No cześć, Nino.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale takie ten, ten typ tak ma, ten typ tak ma, no. Zjemy kiełbaskę, ale upieczesz?
Trafiła.
No, to ci teściówka, no.
Chciałam ją wychować, ale
Marynara, no. Ja nie krzyczę.
Tu faktycznie jak kurde na cygańskiej dolinie, że tu kurczę pół tego, pół hektara żeście zajęli.
<laughs> Nie, no to, to, to rozłożyliśmy tak na próbę, bo to jest nasz ten pierwszy namiot. E, I się okazało, że to jest bez tych e, normalnych tych zasłon, tylko jest sama ta Siatka,
Aha, takie, taka moskitiera.
Moskitiera, no.
moskitiera, nie?
Ogólnie fajne, ale no, szkoda, że takie.
No. No to to, no to dzieciaki się tu bawiły.
Fajne, bo to raczej taki wiesz, do, do tego.
I szybko rozkładający też, nie?
Do- no, Na świeżym powietrzu, żeby...
Tylko te pałąki przełożyć i... Tak, no.
Ale mam kija.
Położyła.
No babcia to już kurde jest dobrze wstawiona.
Tak, jasne, dzięki. Widzieliście, słyszeliście, co on powiedział? Babcia to już jest dobrze wstawiona. A babcia nie piła.
O, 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 o,
Nie piła?
Nie.
Tak?
I widziałeś? I co?
Ale ty jesteś pozalewany.
No.
Mam następne dwie, a, a trzymaj, bo ja muszę
Ty to wszystkim pieczysz, kurde, pieczysz sobie,
Patyka muszę.
Wędki stoją, jakby tu kurczę w ogóle ryb nie było. <clears throat> Przez dwadzieścia godzin wędkowania tylko siedem okonków i trzy krąpiki, które żeśmy wypuścili. A w nocy nawet jednego brania nie było. Damian musi sobie podładować akumulatory, bo te oświetlenie używa w kamperze na tą dolinę, kurde, cygańską, tam gdzie reszta siedzi, bo my wędkujemy tu, żebyśmy mieli trochę spokoju, a reszta jest tu. Ci, którzy nie wędkują. I tu idzie przewód, który oświetla tam wieczorami i przez noc całe to miejsce.
Marnie. Żeby tak marnie, no zimna noc była. Naprawdę. Żeby żadnego brania nie było. Trzech wędkujących i nic, żeby choć nawet okonek trącił, nic nie ma. No jak brygada? Widzę, że kurczę ogniska dzisiaj nie palicie.
Czekamy na ciebie.
Co?
Grill się pali.
No, jacyś tak, tacy pomarnowani. O, zwinąłeś, Krystian, te?
Co?
To moskitierę zwinąłeś?
No, zwinąłem, zwinąłem już, no.
Nina, nie wędkujesz? <laughs>
Ja nie mam ochoty.
Patrz, jak oni tam kurczę te
Nie, dziękuję za kawę.
Posiadali.
No.
Cała brygada.
Ciekawe, ile mostek wytrzyma. Wyjadą.
Nadię też tam żeście puścili?
Podać talerz?
Można już brać chyba.
A, tu podłączyłeś te?
Tak. Piekać. Nie wszystkie są przypieczone mocno, ale chyba im starczy, nie?
O, czy oni to kurczę zjedzą?
Dzieci.
Jak oni to śrutują bez przerwy.
rodzice
Kurczę, jestem na boso. Te szyszki.
Bierzcie i jedzcie.
Gdzie Ania z prowiantem?
Ale wy pamiętacie, że ja mam kotlety schabowe, nie? Dla dzieci?
Zapomnieliśmy.
Nina produkuje, kurwa, ty, tutaj się z kotlecicami. A ja mam kotlety gotowe.
Nadia, ty też nie tak mocno, leciutko. Tak trochę wystraszymy wszystkie ryby.
Co Kamil, całą drużynę pilnujesz?
No.
To dyżury macie, czy co?
Tak. Tak wypadło, że ja pierwszy akurat zaczynam.
Tak? No.
Wszyscy ryby łowią.
Jak?
Wszyscy ryby łowią.
Dlaczego?
Gracjan, jak? Fajnie?
Tak, tak, fajnie.
Super. No, ale wiaterek się ruszył. No może kurczę w końcu coś, coś nam zacznie brać, bo kurczę ta nędza jak diabli.
Wujek Tadziu! Tam!
Gdzie?
Zobacz!
No widzę, do, dotlenia wodę. Żeby, ryb, żeby rybki przyszły.
Pije ten tam.
A, chlapy! A, sorry.
Patrz!
Czekaj, największy chrust.
Patrz!
No.
Nie przemyślałaś tego.
Leo, Leo nie tak mocno. Klaudia też, nie tak mocno.
Napiję się tego. Nie, no już nie.
Wszyscy jeszcze śpią. Ale tego, byłem po gałęzie na ognisko. <laughs> Kurczę, i rzucik <laughs> się trafił. Już trochę taki przypalony przez słoneczko. Taki szóstaczek. No. Rybki niestety marnie, bardzo marnie. Ja już pozwijałem wędki, o to już będziemy się zbierać. A reszta jeszcze śpi. Tam zaraz też będą się zbierali. Jeszcze na pamiątkę rzucik z tego terenu. To tegoroczny, wiosenny. No i przy lampce o dwunastej dziesięć. Po biwa- byliśmy na biwaku. I po biwaku coś mnie na kureczki yy, zebrało. Ale godzina czasu chodzenia, no i zero. Co tu kurczę, wszystko takie podeschnięte, nawet te co stały. Ale w nagrodę widzę <laughs> rzucika. Chociaż nawet na biwaku trafiłem rzuta i to w nocy, kurczę. Yy, dziesięć po dwunastej poszedłem z latarką, żeby donieść trochę gałęzi do ogniska. I kurczę, rzucik się trafił. O. Smaczek, jaki ładny. Jaki śliczny usmaczek.
No coś w tym roku wyjątkowo szczęście dopisuje. No prawie kiedy bym się nie wybrał na grzyby, to zawsze z jakąś tyką wracam. I to chyba nawet raz udało mi się dwie znaleźć. Ale dzisiaj grzybki strasznie marnie. Za to Bysiunio się sprawił. Hmm. Bysiunio. I długo i szczęśliwie, skarbie. Jest jakaś pamiątka znowu. A na biwaku takiego szóstaczka trafiłem. I jak dobrze pamiętam, to chyba też lewy był tamten szóstaczek. A tu oblatuje swoje miejsca takie kurkowe. No i nędza. Nie widać ani małych, ani dużych. A gorączka taka się zrobiła, że chyba powyżej trzydziestu stopni jest i tak trzymam się w cieniu. Łażę tylko w zacienionych miejscach. Pierwszego czerwonego w tym roku widzę. Wcześniej trafiłem trzy te kozaczki szare. Ale nie wziąłem jednego, potem jak spotkałem drugiego, mówię, a tamten został, to i ten niech zostanie. <laughs> Potem się trzeci trafił, mówię, to dwóch nie wziąłem, to i trzeci niech zostanie. No i ten czerwony niech zostanie też. <clears throat> Tu widzę, że często tu jest uczęszczana ta droga. On na środku drogi stoi. To ktoś go zgarnie. Narysowałem mu taką buźkę, zobaczymy, kurczę, czy tego. A kureczek trochę znalazłem, ale to kurczę naprawdę niewiele. I tak po dwie, po trzy, nawet nie było co filmować. Dobrze, że tyczunia na pocieszenie się trafiła.